No właśnie tak. Zobaczmy. No tu to chyba jeszcze nie byliśmy. To będzie takie, takie wprowadzenie do nowego numeru miesięcznika, bo jest to bardzo nieoczywiste miejsce. Zakamary klasztoru i jakiekolwiek piwnice. No właśnie. Nieoczywiste miejsce i nieoczywisty numer miesięcznika W drodze, w którym w czerwcu przeczytacie. Zobaczcie sami. Ja wiem, że być może to nie jest najważniejsza rzecz, którą wszyscy żyją, ale myślę, że wielu z Was wie o tym, że na etapie diecezjalnym kończą się prace przygotowawcze pod przyszły, przyszły synod, który zwołał papież Franciszek. Synod mówiący, mówiąc najskróciej, naj, najprościej, dotyczący wzajemnego zrozumienia i, i, i komunikacji. Trafiły do mnie niedawno takie sprawozdania z konsultacji, które były przeprowadzone przy klasztorze Dominikanów w Poznaniu. I ta lektura jest bardzo poruszająca, bo ona mówi między innymi o tym, żeby skrócić dystans między księżmi a, a, a wiernymi. O tym, żeby zmienić język mówienia o Ewangelii z mniej pouczający, czy może mniej abstrakcyjny na, na bardziej braterski. Także na wzajemną próbę zrozumienia sytuacji, a nie od razu oceniania kogoś tylko na podstawie paragrafów. To są wszystko bardzo, bardzo ważne wnioski. W sumie nie powinny nas dziwić. Od wielu lat mówi się o tym w Kościele. Natomiast bardzo się cieszę, że w najnowszym numerze, czerwcowym numerze miesięcznika W drodze, na naszych łamach zagościł ksiądz biskup Artur Ważny z Tarnowa, który dokładnie te same myśli, zupełnie niezależnie od prac synodalnych, porusza w rozmowie z nami. Bardzo się cieszę, no bo jest to biskup, jest to przedstawiciel hierarchii, o, o której często mówi się, że w ogóle nie rozumie ludzi, że jest daleko od ludzi. Ksiądz biskup, który jest biskupem od, od pół roku, prezentuje się jako człowiek, który rzeczywiście, mówiąc językiem papieża Franciszka, chodzi po, po opłotkach.
Opowiada o tym, że między innymi zarzucano mu, kiedy prowadził duszpasterstwo, jeszcze nie będąc biskupem, duszpasterstwo małżeństw niesakramentalnych i mówiono, że takie duszpasterstwo to jest zachęcanie ludzi do życia w grzechu. A on mówił, to nie jest zachęcanie ludzi do życia w grzechu, tylko że skoro ludzie w taki sposób żyją, takie mają problemy, z różnych powodów znaleźli się w takiej sytuacji, to trzeba im towarzyszyć. I ja jako ksiądz chcę im towarzyszyć i my jako ludzie wierzący powinniśmy im towarzyszyć. Takich rzeczy w tej rozmowie jest mnóstwo. O tym traktuje najnowszy numer miesięcznika poświęcony Kościołowi nieoczywistemu, Kościołowi nieobecnych. Znaczy ludziom, którzy mówią, że nie znajdują dla siebie miejsca w Kościele, bo czują się z tego Kościoła wykluczeni. Z jednej strony mówimy, Kościół jest dla wszystkich, Kościół jest otwarty dla wszystkich, ale bardzo często komunikaty, które płyną z ambon, czy z listów, zaleceń, czy jakichkolwiek innych dyrektyw, są bardzo wykluczające. Jak to zmienić? Jak tworzyć przestrzeń, w której oczywiście na zasadach Pana Jezusa wszyscy mogliby się odnaleźć. O tym w najnowszym numerze W drodze. Piszemy też we W drodze o toczącej się wojnie, aczkolwiek bardziej chyba o takich echach wojny, które też chrześcijańską czy katolicką opinię publiczną bardzo bulwersują. Po pierwsze o dyplomacji watykańskiej. No, wylaliśmy już morze atramentu, zdążyliśmy się pogodzić, pokłócić, po, pogodzić raz jeszcze i pokłócić wokół postawy papieża Franciszka. Jak rozumieć dyplomację watykańską? W ogóle czym jest ta dyplomacja watykańska? Co się dzieje wtedy, kiedy, jak mówimy, prorok staje się politykiem, a może właśnie dalej jest prorokiem, niezrozumianym przez nas? Świetna rozmowa z księdzem profesorem Piotrem Mazurkiewiczem właśnie o postawie papieża, ale także szerzej, o innych kontekstach historycznych, w których funkcjonuje czy funkcjonowała Stolica Apostolska i papież. Po drugie, o, o wykreślaniu z życia kultury rosyjskiej. Wyśmienity również tekst Jerzego Sosnowskiego o tym, czy wykreślać i obrażać się, czy w ogóle kancelować kulturę rosyjską i od tej pory nie słuchać już, nie wiem, Czajkowskiego, nie, nie czytać Tołstoja i tak dalej, i tak dalej. Albo inaczej, jak znaleźć argumenty za tym, żeby to robić w takich, w takich okolicznościach. Bardzo dobry tekst ojca Wojciecha Surówki w naszych pytaniach i odpowiedziach w drodze. Jak rozumieć słowa papieża wszyscy jesteśmy winni, które wywołały tak ogromną dyskusję, stały się powodem miliona memów internetowych w Polsce. To także w najnowszym numerze miesięcznika.
W końcu także rozmowa z panem profesorem Adamem Wichniakiem, psychiatrą, profesorem psychiatrii, który na co dzień kieruje kliniką psychiatryczną Instytutu Psychiatrii i Neurologii w Warszawie. O śnie, bo choć Edyta Bartosiewicz śpiewała lata temu, to jest mój sen i ten sen przeraża mnie, to jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy w naszym życiu. Choć mówimy często, że przesypiamy jedną trzecią naszego życia, to tak naprawdę ciągle i permanentnie jesteśmy niedospani albo przespani. Jak się dobrze wyspać? Jak wyjść poza różnego rodzaju mity, które mówią, że jedni są sowami, a skowronkami, o tym, że trzeba liczyć barany, albo pić ciepłe mleko, albo nie wiem, nagrzewać łóżko, albo wręcz przeciwnie je oziębiać i tak dalej, i tak dalej. Świetna rozmowa o śnie w naszym życiu i o niedocenianej roli naszego snu, którą, z którym mamy kontakt na co dzień. To wszystko w najnowszym W drodze. W drodze, które już do kupienia, do kupienia przed wybranymi klasztorami dominikańskimi w całej Polsce, w dobrych salonach prasowych, no ale przede wszystkim na naszej wyśmienitej stronie w drodze kropka p l. Tam w formatach dogodnych, w formacie bądź papierowym, bądź elektronicznym bardzo nisko się polecamy. Roman Bielecki, redaktor naczelny. No i w sumie jeszcze jedno. Nie wiem, może od tego powinienem zacząć mówienie o czerwcowym numerze W drodze. Trochę nieuchronne stało się faktem i, no i także inflacja dotyka i, i nas, i dotyka miesięcznik W drodze. Mimo że już kilkukrotnie ceny papieru i druku rosły przez ostatni rok, staraliśmy się jak najdłużej utrzymywać obecną cenę miesięcznika. Natomiast wraz z numerem czerwcowym no, zmuszeni jesteśmy tą cenę podnieść do, do dwudziestu jeden złotych za, za egzemplarz. Oczywiście, jeżeli będziecie kupować miesięcznik przy klasztorach, to zawsze będzie taniej, jak zawsze. Tak samo jeżeli będziecie go kupować w prenumeracie, czy półrocznej, rocznej, czy dwuletniej, no to oczywiście też będzie taniej, choć i ta cena prenumeraty też wraz z pierwszym czerwca wzrasta. Za każdym razem to jest bardzo trudna decyzja i wierzcie mi, że podjęcie tej decyzji to jest gryzienie się z tym, jak zrobić najlepiej dla Was, dla czytelników. Bardzo Wam dziękuję za zrozumienie, tym wszystkim, którzy mimo to dalej z nami będą i mimo tych trudności dalej odnajdują we W drodze Także takie treści, które pomogą i pomagają świadomie przeżywać wiarę i pomagają być w sposób odpowiedzialny, sensowny i mądry w Kościele, i że te treści znajdujecie właśnie w miesięczniku W drodze. Bardzo to dziękuję i jeszcze raz liczę na, na wasze zrozumienie tej naszej decyzji.